Będzie pochwalony Jezus Chrystus. W sumie najpierw chciałem powiedzieć, że w warsztatach brało udział pięciu uczestników. Pięciu uczestników zakończyło swoją pierwszą ikonę. Pracowali przez dwa tygodnie i pracowali zgodnie z zasadami ikonografii bizantyjskiej, czyli tak jak tradycyjnie tworzy się poprzez materiały ikonę bizantyjską. No i tak im prace wyszły, jak im wyszły. Myślę, że każdy może sobie potem zobaczyć z bliska, zobaczyć jak bardzo. Większość uczestników pisała swoją ikonę pierwszy raz, w związku z tym wyzwanie mieli naprawdę duże. Przeszli przez swój kryzys, przeszli przez trudne chwile, ale myślę, że wszystko dobrze się zakończyło. A ja ogólnie mam powiedzieć coś o duchowości ikony i powiem Wam szczerze, że dla mnie to jest temat ogromnie trudny, bo przede wszystkim jest bardzo szeroki, ale druga strona tego tematu jest o tyle trudna, że dzisiaj mówienie o jakiejś duchowości jest bardzo modne. E, Takie, nie, ja mam duchowość taką, ja mam duchowość taką, nie? Ale duchowość odnosi się, ten termin odnosi się do człowieka. Więc jak mówić teraz o duchowości ikony, skoro ikona jest stricte rzeczą? I e, kiedy zadano mi ten temat, kiedy przedstawiono ten temat, to zacząłem chodzić i tak się zastanawiać, no ale, ale, ale jak ja to mam teraz powiedzieć? Spróbuję jednak podjąć temat yy, i myślę, żeby go dobrze rozważyć, to najpierw musielibyśmy się zastanowić w ogóle nad samym terminem, co to jest duchowość. Bo ważne by było określić najpierw to, żeby potem móc pójść dalej. Duchowość to jest taka cecha człowieka, która odpowiada za odpowiedź na egzystencjalne pytania. Czyli takie pytania jak po co żyję, gdzie idę, gdzie dążę. To jest, psychologia nam podzieli człowieka na trzy części. Nie? Na fizyczność ciała, psychikę i ducha, i duchowość. I duchowość właśnie jest tą częścią człowieka, która jest odpowiedzialna za to, żeby człowiek sobie odpowiadał na pytanie, jaki to wszystko w ogóle ma sens. Nie? Dlaczego wierzę, dlaczego mam, gdzie dążę, po co ja w ogóle żyję, po co to wszystko robię. I czy ikona Jako gatunek sztuki sakralnej, i to jest bardzo ważne, co teraz mówię, że to jest gatunek sztuki sakralnej, a nie tam coś innego, czy ikona w tym momencie jest jakąś duchowością? Okazuje się, że jest, a jak to wygląda, to już spróbuję powiedzieć. Chciałbym też tutaj od razu powiedzieć, że nie jest duchowością emocjonalność, nie jest duchowością uczuciowość, wszystko to, co mamy związane z tym, nie jest także duchowością moralność. To są zupełnie inne rzeczy, wynikające z duchowości, ale sama duchowość to jest właśnie to, ta egzystencjalny problem. Rozwiązanie człowiekowi tego egzystencjalnego problemu. No bo w sumie sami pewnie doświadczacie, że kiedy człowiek żyje i jakby nie wie, po co żyje, nie? Nie ma tego takiego, nie ma tej odpowiedzi w sobie, no to w sumie to życie takie trochę no, bezcenne. Nie ma też takiej siły życiowej, nie ma takiego ducha życiowego. Stąd mówimy o duchowości, bo duchowość ma każda religia. Nie, to nie jest tylko zamknięte dla nas, dla katolików, tylko każda religia będzie miała jakąś tam swoją duchowość. I jak teraz ta ikona, czyli to specyficzne dzieło, e, odpowiada na, tą, na ten problem, e, jak pomaga e, otworzyć w sobie tą duchowość, czy jak, jak to w ogóle, co, co to jest. Tak więc ikona jest, ten, ten gatunek sztuki sakralnej ma bardzo duży wpływ na kształtowanie się duchowości. Warto tu zaznaczyć, że tworzący ikonę zajmuje się gatunkiem sztuki, a nie stylem. I to za chwilę będzie bardzo ważne, ja wyjaśnię dlaczego. Dionizjusz Sfurny, czyli jeden z ludzi, którzy napisali Hermeneję. Hermeneja to jest taki podręcznik dla ikonografów, po to, żeby oni wiedzieli, jak stworzyć ikonę. I na samym początku mówi coś takiego do ucznia. Pamiętaj, uczniu, że masz zamiar zajmować się świętą sztuką. Na samym początku, na dzień dobry. Ja, kiedy, kiedy pierwszy raz to przeczytałem, to stwierdziłem, że no to co, on chce mnie wystraszyć teraz, czy, czy o co chodzi? Dionizjusz Sfurny, czyli ten, który uczy tej sztuki malarskiej, na samym początku odpowiada uczniowi, odkrywa mu tajemnicę, czym on będzie się zajmował. I w czym ta tajemnica tkwi? Ano w tym słowie święty. Samo słowo święty w językach, skąd ikona się, skąd ikona ma korzenie, czyli w języku greckim to jest agios, w języku hebrajskim kodesz, oznacza inny, wyizolowany, niezrozumiały.
W tych językach słowo święty to oznacza. Czyli co mówi Dionizjusz z Furny, bo on napisał Hermeneję po grecku. Nie? No nie jest napisana po polsku, tylko bierze z, gre- z greckiego. Co mówi Dionizjusz? Będziesz się zajmował sztuką inną, wyizolowaną, świętą. Czyli czymś super specyficznym, super specyficznym gatunkiem. Tradycja Kościoła prawosławnego powie nam, jako argument powstania ikony w ogóle, opowie nam taką historię, taką legendę, że był pewien król Abgar, który zachorował na prawdopodobnie trąd i nie mógł zostać uzdrowiony, nikt go nie mógł uleczyć. W związku z tym wysłał swojego sługi do Chrystusa, aby ten albo zaproponował Chrystusowi przyjście do króla, albo poprosił o łaskę uzdrowienia u Chrystusa. Swojemu słudze zapowiedział również, że jeżeli nie uda ci się jakby tego Chrystusa tam ściągnąć, nie, no to przynajmniej go namaluj. Przynajmniej namaluj jego twarz. Sługa próbował to zrobić. Niestety twarz Chrystusa tak promieniała, że ciągle zmieniała jakby światło i sługa nie był w stanie tego obrazu dokonać. W związku z tym Chrystus wziął płótno, przyłożył je do twarzy i na sposób cudowny przekazał wizerunek na to płótno. I to płótno dzisiaj w ikonografii bizantyjskiej nazywamy Spas Nierukotwornej, czyli Zbawiciel nieludzką ręką tworzony. Czyli obraz, który powstał w ten sposób. Dlaczego to jest takie, takie ważne? U nas w Kościele katolickim mamy świętą Weronikę, nie? Że ona także w taki sposób przekazała to płótno. To są legendy, bo w Biblii tego nie mamy. W tej nazwie Spas Nierukotwornej została zawarta zasadnicza i podstawowa prawda o samej ikonie. Tutaj znajdujemy cel powstania ikony i tu znajdujemy sedno duchowości. Jakie? Centrum i sensem naszej drogi, naszego życia jest On. Ten wizerunek, który został nam przekazany, zmienia nam zasadę drugiego przykazania. Bo drugie przykazanie mówiło nam o tym, nie wolno tobie robić rzeźby, nie wolno tobie oddawać jej czci, nie wolno to, nie wolno tamto. To był zakaz w prawie żydowskim, nie wolno tego było robić.
A prawda jest taka, że tu nie chodziło o wizerunek, bo jak wiecie, dziesięć przykazań to jest dziesięć słów. Nie, my to mamy tak rozwinięte tam przez wieki, to teologia i tak dalej rozwinęła. Ale to jest dziesięć słów i to drugie słowo oznacza tyle samo, co niech pomiędzy mną a tobą. Niech pomiędzy moją twarzą a twoją twarzą nie będzie żadnej innej twarzy. Stąd też Chrystus przez to, że się wcielił, my go możemy dzisiaj malować, no bo jakby były w takich czasach aparaty fotograficzne, to byśmy zrobili zdjęcie, ale no nie było, więc go malujemy, ale nie tylko dlatego go malujemy. Malujemy go dlatego, żeby nie było pomiędzy nami innej twarzy. A że On jest inny, to malujemy go w inny sposób. I to jest cecha charakterystyczna ikonografii bizantyjskiej. W jaki więc sposób ikona jest duchowością? Jak odpowiada na pytania o sens i cel naszego życia? Czy mamy kilka tutaj dróg w ikonografii. Jak już wspomniałem, ikonografia bizantyjska jest gatunkiem sztuki, a nie stylem. To rozróżnienie jest bardzo ważne, ponieważ gatunek, nazywając coś gatunkiem, stawia od razu pewien schemat na ikonie. I ten schemat w Kościele został nazwany kanonem ikony. Co to jest ten kanon? W dzisiejszych czasach rozwój ikony jest bardzo taki szeroki, w Kościele katolickim szczególnie. Poszło do takiego tego i jest taki ciągły spór o kanon, nie? Tam tu się kłócą, tam się kłócą ikonografowie, a to jest kanoniczne, to niekanoniczne, to w tamtą stronę. Zasadą kanonu i najważniejszą częścią kanonu jest po prostu zachowanie gatunku tej sztuki. I wszystko. Ale to, że ona zachowuje ten gatunek, to jest bardzo ważne do tego, aby była przekazem duchowości. I to zaraz spróbuję dalej wyjaśnić. Ikona ma za zadanie wyrażać za pomocą środków artystycznych prawdę wiary, czyli dogmatykę, Biblię, historię Kościoła. Ona to robi nie za pomocą tekstu, a za pomocą obrazu. I bardzo ważną rzeczą jest w ikonie to, że ikona jako jedyna sztuka wykształciła pewną formę przedstawiania tych dogmatów.
I jeżeli tą formę zakłócimy, automatycznie nie będziemy mieli możliwości odczytania tej ikony i ikona przestanie być ikoną. Co to są za formy? Bardzo takie specyficzne i spróbuję tutaj oprzeć się, bo mówimy tutaj jak najbardziej o ikonie częstochowskiej, która też jest ikoną, nie jest obrazem w sensie tego. Jest w pełni ikoną, zarówno, zarówno jaka, jako ikona, która powstała w czasach dawnych, ale też dlatego jest ikoną, że należy do gatunku ikon i jej formą jest tak zwana forma hodegetrii. Co to znaczy hodegetrii? Ta, która wskazuje drogę. W jaki sposób to przedstawia się na tej ikonie? Maryja wskazuje na Chrystusa, który jest drogą. I wszystko to jest dogmat. To jest dogmat wiary. Tu nie trzeba teraz szukać, czy Maryja ma takie włosy, czy Maryja ma takie oczy, czy Maryja ma takie coś. Bo ikona jest gatunkiem, a nie stylem. Styl polega na tym, że ktoś, kto maluje ikonę, ma swój styl po prostu. A gatunek polega na tym, że ten, który maluje tą ikonę, musi zachować pewne formy, które muszą odpowiedzieć. I niby taka prosta sprawa, nie? No co, no, no Hodegetria pokazuje na, na to i to, to już wszystko <laughs> jesteśmy zawiedzieni w jakiś taki sposób, nie? Ale kochani, to jest, to jest podstawa duchowości. W prosty, przejrzysty sposób, poprzez tą ikonę, możemy odczytać podstawę naszej duchowości. Masz jakiekolwiek kłopoty, jakiekolwiek problemy, jakiekolwiek wątpliwości, no, przychodzisz do Maryi i ona ci mówi, proszę bardzo. Czego tu szukać dalej? Ikony wytworzyły, ta, ta, ta grupa sztuki wytworzyła bardzo niewiele tak naprawdę przykładów przedstawiania tych prawd wiary. No bo jeżeli mamy e, przykłady przedstawiania Chrystusa, no to mamy święte oblicze, Pantokrator, tronujący, błogie milczenie i każdy z nich ma tą specyficzną wypowiedź jakąś. Bo na przykład Pantokrator to jest po prostu wszechwładca, władca totalnie wszystkiego.
Bardzo prosta forma wizerunku, no bo jest to Chrystus, który trzyma Biblię, albo błogosławi, albo gestem ręki mówi, że uwaga, będę mówił coś bardzo ważnego, bo to jest też kwestia gestów na ikonach. I wszystko. Ikona jest tak naprawdę bardzo prosta, bo nie ma potrzeby tworzenia czegoś nowego. Kościół nie tworzy, nie? Nowych dogmatów ciągle. Nie ma takiej potrzeby. Te kilka nam wystarczy. Tak samo mamy w przykładach czy tych formach ikon Matki Bożej. Mamy Eleuzę, czyli słodki pocałunek, miłosierdzie. Mamy Hodegetrię, mamy Katafigi. Co to jest Katafigi? Maryja słuchająca. Wielu ludzi myli ją z Maryją stojącą pod krzyżem. Jakby ten, jest to ikona, w której Maryja ze schyloną głową nasłuchuje bardzo mocno tego, co czyta święty Jan, jak opisał mękę Chrystusa. I to jest ikona Katafigi. Oranta, ta, która wstawia się za nami, tak? Dźwiga ręce do Boga i wstawia się za nami i nas ochrania. No to są wszystko prawdy wiary. I tu jest schowana ta duchowość w ikonie. W bardzo prosty sposób. Jaki wpływ zatem ma gatunek ikony na, na jej duchowość? Gatunek ikony się charakteryzuje specyfiką materiałów i metodą wykonania, czyli technologią. To technologia określa, czy dzieło dane jest ikoną, czy nie. I nie chodzi tu o styl, a o technologię. Zachowanie technologii, czyli zachowanie szkicu. Najważniejszą cechą technologiczną ikony jest odpowiednie malowanie. Ikona ma przedstawić postać w stanie uwielbionym. I to jest podstawa technologii ikony. Co to znaczy przedstawić postać w stanie uwielbionym? Ikona jest jedynym dziełem w Kościele, jako sztuka sakralna, która przedstawia postać, która jest już w niebie. I zadaniem ikonografa jest tak wykorzystać technologię, aby ta postać świeciła od środka. My tego niestety na ikonie częstochowskiej już nie widzimy, bo najprawdopodobniej było to tak zrobione. Ale przemalowania, wieki, konserwacja i wszystko inne to zniszczyło. Przy czym idzie o to, że zauważcie, że na Maryi ta twarz, jak tak się przyjrzeć, to ona świeci od środka.
To jest podstawą technologii ikonografii. Dlaczego tak to przedstawiamy? Ponieważ my jako ludzie nie jesteśmy w stanie sobie przedstawić rzeczywistości, w której nie ma czasu. A ikona przedstawia rzeczywistość wie- wieczną, tak? Czyli nie mającą czasu już. Rzeczywistość uwielbioną, prześwietloną przez Boga. Dlatego w ikonie będziemy mieli bardzo ważną zasadę malowania w drugą stronę. Obraz maluje się od jasnych kolorów do ciemnych, a ikonę maluje się odwrotnie. Od ciemnej kolorystyki po jasną. Ikonę będziemy malować w bardzo specyficzny sposób poprzez laserunki. Niby taka techniczna tylko sprawa, nie? Ale laserunek to jest tak cienkie nakładanie farby, żeby po nałożeniu koloru czy wydobyciu kształtów za pomocą tej farby nadal było widać to, co jest z tyłu, czyli tło. I temu nadajemy duchowy wymiar ikony. Poprzez technologię oczywiście, nie? Tu mówimy o, o czystej technologii, ale to jest bardzo ważne w ikonie. Bo pamiętajmy to, co powiedziałem na początku, że jest to jedyna sztuka w Kościele, którą nazywamy świętą. Żadnej innej sztuki w Kościele nie nazywamy świętą. A Kościół ikonę nazywa ciągle od Soboru Nicejskiego, nazywa świętą sztuką. Że ktoś zajmuje się tą świętą sztuką. I właśnie przez tą charakterystykę prostych materiałów, prostego wykonania nadajemy sens duchowy tej ikonie, a tym samym nadajemy jej duchowość. Tak? Na ikonie nie znajdziemy, yy, przede wszystkim ikona rezygnuje z naturalizmu. No, ciężko jest stwierdzić, patrząc na ikonę częstochowską, że ona ma związki takie czyste z naturalizmem, czyli z portretowaniem na przykład. Nie, to nie jest portret. Oczywiście ikona dąży do naturalizmu, no bo jak przedstawić twarz? No nie ma innego sposobu, nie? Musimy namalować dane figury, które nam twarz wydobywają. Ale zobaczcie, że wiele rzeczy jest w ikonie zaburzonych naturalnie. Ikona jest malowana odwrotną perspektywą. Co to znaczy? Gdybyście mieli na ikonie jakieś domki albo zobaczyli ikonę Pantokratora, to księga Pantokratora zamiast zmniejszać się, nie, w miarę iścia głębiej, to ona się zwiększa.
Jest odwrócona perspektywa. W obrazach normalnie mamy perspektywę zrobioną tak, że możemy wejść do obrazu, a ikona wychodzi do nas. Tylko bardzo często będzie zaburzona, będzie miała wydłużone ręce, nienaturalne zgięcia w rękach, czy w, w takich tych. To wszystko jest po to, żeby rozróżnić, że my malujemy postać i osobę, która jest w niebie. Osobę duchową. My nie malujemy portretu. Dlatego w zamówieniach ikon ja mam na przykład bardzo często problem, bo ludzie przychodzą i chcą mi portret. No a ja jestem ikonografem i muszę spełniać kanon ikony. No i co teraz? Robi się problem. W obecnych czasach zauważamy też, na ikonie też nie ma emocji. Emocje są subiektywnym odbiorem osoby, która patrzy na ikonę. Ale ikona ma za zadanie nie przekazywać emocji. Ma być stateczna. Zobaczcie, że w ikonach nie ma ruchu. Zazwyczaj. Oczywiście, jeżeli popatrzymy na ikony, które poszły troszeczkę w stronę Biblii Pauperu, no to wtedy tam będzie ruch, tam będzie coś, ale zazwyczaj przedstawiamy postać na wprost, statecznie i bez emocji. Usta są bez emocji. Akurat w przypadku częstochowskiej ikony mamy usta mówiące. I one są w ten sposób wycieniowane, dlatego że normalnie na zasadzie tej sztuki nie cieniujemy ust równocześnie do góry i na dole, na wargi, a w ikonie częstochowskiej tak to jest wycieniowane. I to są usta typowo mówiące, zarówno u Chrystusa, jak i u Matki Bożej. Nie wiadomo, czy to jest kwestią błędu, czy to jest kwestią, że tak malarz to ikon to namalował i tak to zostało. Ale sama ikona w sobie nie przekazuje emocji i nie powinna tego robić. Dlaczego? To, co powiedziałem wcześniej. Emocje, czułostkowość nie są duchowością. To jest owoc pewien. Ale nie są duchowością, no bo emocje nam nie odpowiadają na e, egzystencjalne rzeczy, które my potrzebujemy. Tak? Nie dają nam odpowiedzi, po co żyjemy. Emocje nam dają odpowiedź? Nie. W związku z tym ikona jest bardzo statyczna.
Dlatego ikona przez zachowanie tego gatunku, tego stylu, tej formy jest duchowością, ale przede wszystkim odpowiada nam na najważniejsze pytania o naszą wiarę, o nasz sens życia, o nasz, nasz byt tutaj. I robi to w sposób idealny i z drugiej strony maksymalnie prosty. Nie trzeba nic tam wymyślać. Bo w życiu duchowym w sumie też nie trzeba niczego tam specjalnego wymyślać, nie? Życie duchowe jest proste. Pan Bóg daje proste odpowiedzi. Nie komplikuje tego wszystkiego. Kościół na soborach nicejskim i konstantynopolskim nadał ikonie szczególny wymiar. Szczególny wymiar uczestnictwa w życiu Kościoła, w życiu liturgii i zrównał ikonę, czyli ten typ sztuki, ten gatunek sztuki, zrównał z Biblią i relikwiami. I tylko ten gatunek. Dalszą sztukę, którą mamy w kościołach, traktuje jako ozdobę, dodatkową część. A ikona zostaje wprowadzona na równy stopień oddawania jej czci. I teraz uwaga, nawet Konstantynopolski Sobór powie, że kto by obrażał ikonę, kto by nie uznawał tej czci oddawanej ikonie, ma zostać wyłączony ze wspólnoty. Kara jest duża. Tak samo, kiedy by nie oddawał czci Biblii czy relikwiom, tak obrażałby, tak samo ma być potraktowany, tak mówi Sobór. Oczywiście ja tu nikogo nie chcę straszyć, nie o to chodzi. Nie, ale jaką wagą jakby określił Kościół ikonę, wiedząc, że jest to artystyczne dzieło duchowe i przede wszystkim Sobór Nicejski nazwał ikonę, że jest ona miejscem, poprzez zachowanie tej formy, tej sztuki, tego wszystkiego, jest ona miejscem przebywania na sposób duchowy osoby, która jest na niej namalowana. Namalowana lub też napisana. Jeśli chodzi o pisanie i malowanie ikon, to nie czepiajmy się tego, bo to po prostu jest kalka językowa. W języku greckim grafo i w języku rosyjskim pisać, pisaty.
Oznacza ten sam, tą samą czynność, czyli malowanie obrazu i pisanie długopisem po kartce. Po prostu nie ma rozróżnienia w dawnych językach, a my, ma, my mamy na to dwa słowa różne. Nie? Stąd się to wzięło. Oczywiście my ikonografowie troszkę się upieramy, żeby mówić, że ikony piszemy, dlatego że jest to po prostu opisywanie dogmatów Kościoła za pomocą danej technologii, kolorów i tak dalej, i tak dalej, ale tutaj, tutaj technicznie malujemy. I malujemy postać, która jest w stanie uwielbionym, czyli nie malujemy realistycznej postaci umieszczonej w czasie, tylko to jest postać już poza czasem, już będąca w stanie nieba, w stanie błogosławionym, czyli po życiu, i tym samym automatycznie mamy odpowiedź na egzystencjalne dla nas pytanie, a co będzie dalej? Nie, jak już się skończy to życie, no to będziemy was malować wtedy w ikonach. I ikona uobecnia, nie tylko uobecnia, ale jest obecnością na sposób duchowy. I zakończę to takim przykładem, że na wschodzie, kiedy, kiedy jestem na przykład na Ukrainie, gdzie pracuję, zdarza się, że pije się wódkę w domu. I ci ludzie mają tak wewnątrz tą ikonę, jakby traktują ją jak domownika, że ikonę odwracają twarzą do ściany, żeby nie widziała tego, że robi się coś złego. Do takiego stopnia dla nich ta ikona jest obecnością. Chciałbym wam życzyć, żeby w waszej duchowości, czyli w waszym y, życiu, rozwijaniu siebie, żeby właśnie ikona miała taką rolę. Tak bardzo wam uświadamiała tą obecność. Bóg zapłać.